Oficerowie, ale przede wszystkim goprowcy i przyjaciele. Ja chciałem powiedzieć, że macie na sali faktycznie to, co mówił Wojtek, macie na sali najlepszego ze swoich ambasadorów, czyli Piotrka Van Kogena, który przeprowadził tą ustawę, pracował nad nią. Ja chciałbym poprosić o wielkie brawa dla niego. A wam wszystkim pogratulować dwóch rzeczy. Pierwsze to pięknego jubileuszu, pięćdziesięciu lat, waszego profesjonalizmu, waszych bezinteresownych działań i to, że potrafiliście różnymi działaniami w różnych środowiskach wspierać właśnie swoich przedstawicieli, że macie przedstawiciela, swojego przedstawiciela, nie tylko w nas, którzy jesteśmy w parlamencie, ale właśnie macie spośród siebie. I dlatego udało się również taką ustawę uchwalić, przeprowadzić. Pan prezydent, jak było tu mówione, ósmego września ją podpisał. Gratuluję wam tych wszystkich działań, nie tylko na ziemi bieszczadzkiej, ale również w całej Polsce i tego wyczucia, i życzę wam następnych wspaniałych pięćdziesięciu lat i wielu, wielu więcej. A dla wszystkich ratowników Grupy Bieszczadzkiej GOPR, dla zarządu, dla wszystkich Państwa, dla rodzin skromne życzenia na ręce Pana Naczelnika. Dziękuję.